Siemka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać sobie niezapomniane bramki w piłce nożnej. Ale na samym wstępie zostawcie jeszcze łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo filmy są tutaj codziennie. No i oczywiście link do tego filmu znajdziecie w opisie tego filmu, tego materiału, więc no. Oczywiście to jest film TKHD, zasubskrybujcie go, jak już mówiłem, link do tego filmu w opisie, dajcie mu subika, łapeczkę w górę i zaczynamy ten film. Okej, także zaczynamy. Mamy tutaj Ronaldinho, piękny dribbling i uderzenie spoza pola karnego, pięknie, od poprzeczki Brazyliana, bardzo ładnie Ronaldinho tutaj umieścił piłkę w siatce. To było dawno temu, bo to Ronaldinho jeszcze wtedy grał w Barcelonie, to było dawno temu. Okej, nie wiem jak ten, nie umiem, nie chcę czytać tego nazwiska tego piłkarza, bo nie chcę się zbłaźnić, bo nie umiem przeczytać jego nazwiska, bo jest za trudne. I tutaj cieszynka standardowa. <laughs> O, Cristiano Ronaldo z Juventusem w meczu Ligi Mistrzów. To było bodajże w sezonie 2017-18, o ile się nie mylę. Bardzo ładna przewrotka, to jest jedna z najpiękniejszych bramek w historii piłki nożnej. Oczywiście dajcie znać, która bramka Wam się najbardziej podobała i dlaczego. W komentarzu dajcie znać, chętnie sobie poczytam komentarze. I to jest najpiękniejsza bramka Mistrzostw Świata 2018, które odbyły się na rosyjskich boiskach. Pavard w samo okienko. Jeżeli, no, oczywiście napiszcie w komentarzu, która bramka Wam się najbardziej spodobała i dlaczego. Która jest Wasza ulubiona. Wiem, że już to mówiłem, ale no, lubię się powtarzać. <laughs> Zinedine Zidane z obrotu bardzo ładnie. To też było bardzo ładne właśnie. Tak, nie wiem, ta piłka jakiejś rotacji takiej jakby nabrała. Nie wiem, czy to widzieliście, ale serio, tak było. Okej, teraz Rivaldo. Rivaldo to brazylijski, też były piłkarz brazylijski. Właśnie grał też między innymi w Barcelonie. Więc no, naprawdę, Rivaldo też był fajny, świetnym piłkarzem. Teraz Maxi Rodriguez, bardzo ładnie w okienko, to też była ładna bramka. Chyba kiedyś tam ją widziałem już, ale to było dawno temu. I też jej tak tą bramkę tak średnio pamiętam, ale teraz sobie właśnie o niej przypomniałem dzięki temu, że właśnie wystąpiła w tym zestawieniu. Maxi Rodriguez, on jest Argentyńczykiem. O, i tutaj jest bramka, która dała zwycięstwo Portugalii na Mistrzostwach Europy 2016 we Francji. Tutaj Portugalia wygrała z Francją w finale. W praktycznie ostatnich minutach spotkania trafił właśnie Eder. Tutaj Ronaldo podskakuje z ławki, tutaj wszyscy właśnie się cieszą. Francuzi to przeżywali strasznie. To było naprawdę pecha mieli Francuzi i Portugalia właśnie wtedy wygrała.
Euro 2016. Ok, mamy tutaj kolejną bramkę. Ibrahimowicz, ale przywalił. No i to było tyle z tego filmu. Wiem, że króciutki, bo trwał 3 minuty, ale jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to strzelcie łapeczkę w górę. Powiedzmy, że 10 łapeczek w górę to równa się drugi taki film podobny. Może teraz na przykład gniewne chwile w piłce nożnej, czy coś tam jeszcze innego. Zobaczymy, zobaczymy. 10 łapeczek w górę. Kolejny taki film. Oczywiście napiszcie w komentarzach, która bramka właśnie Wam się najbardziej podobała. No i tutaj oczywiście TKHD, zasubskrybujcie go. Ja tutaj napiszę komentarz. Albo dobra, nie będę na razie pisał komentarza, zrobię to sobie później. Oczywiście zostawcie mu subika, łapeczkę w górę. No ja już zostawiłem łapeczkę w górę, żeby nie było. I ja już się z wami żegnam, mordeczki. Trzymajcie się i cześć.